Witaj w przestrzeni Estetyczne Rozmowy Akademii Estetik. Miejsca, w którym profesjonaliści rynku beauty oraz medycyny estetycznej otrzymują najlepszą wiedzę z obszarów medycyna estetyczna, nowoczesna kosmetologia, zarządzanie biznesem beauty. Rozgość się wygodnie i posłuchaj naszych ekspertów. Po więcej informacji sięgaj codziennie w naszym świecie online w w w kropka akademia estetik kropka p l i sociale o tej samej nazwie. Do usłyszenia w wirtualnej przestrzeni. Magdalena Wójcik. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Moim gościem dzisiejszego odcinka jest pani doktor, lekarz, lekarz medycyny estetycznej, pani Justyna Bujnowicz-Szymczak. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
My się znamy osobiście, więc nie będziemy sobie paniować, będziemy sobie <laughs> mówić po imieniu.
Pewnie.
Um, A słuchajcie, drodzy Państwo, dzisiaj będzie bardzo ciekawy odcinek, dlatego że jest to jeden z najchętniej wybieranych zabiegów przez Polki, w ogóle przez pacjentki na całym świecie. Zaraz po tak zwanej blokadzie różnych mięśni, <laughs> słynnych, słynnych zabiegach z użyciem toksyny, to mm, zabieg modelowania, korekty, powiększania, odmładzania, odświeżania, nawilżania ust jest najchętniej wybieranym i jednym z pierwszych zabiegów, na które kobiety się...
Odmładzania. Tak. Decydują się pacjentki, tak, dokładnie.
Tak, tak. No i właśnie o tym sobie chcemy dzisiaj porozmawiać, troszkę odczarować, że to nie zawsze muszą być duże usta, ale tak też chciałabym zapytać, czy jak te trendy na dwa tysiące dwudziesty trzeci, czy są trendy, czy nie ma trendów, czy coś wykonujemy więcej przy tych ustach, że to jest, nie wiem, tylko wypełniacz, a może coś jeszcze dodajemy. Więc ja tutaj oddaję głos mojej drogiej ekspertce i, i będziemy zaraz wszystko wiedzieć, jak to z tymi ustami.
Myślę, że trendy, no zawsze jakieś, jakieś są trendy, które kierują y, się rynkiem, kieruje tym Instagram czy jakieś media społecznościowe, ale chyba najważniejsze jest to, żeby dobrać ten efekt indywidualnie z pacjentką, wysłuchać jej oczekiwań.
Mhm.
Y, najczęściej pacjentki chcą czegoś, co jest naturalne, dopiero w, w czasie dłuższej rozmowy przed zabiegiem i tak okazuje się, że one i tak chcą je mieć bardziej soczyste, bardziej seksowne, pełniejsze. Na początku każdy się no, obawia tych efektów przesadzonych, no ale tak naprawdę po ulicy chodzi bardzo dużo skrzywdzonych pacjentek, może już bardziej klientek niż pacjentek.
Tak. Tak. Tak, tak.
Więc no chyba najważniejsza jest równowaga w tym wszystkim i to bezpieczeństwo, żeby nie krzywdzić, nie szkodzić pacjentkom.
Tak. Ja, się, ja, ja mam wrażenie, że to jest trochę tak, bo przecież jak pracuję na co dzień też w klini- z klinikami i w ogóle widzę też, a zresztą sama pamiętam, jak, e, jak, jak siedziałam i obserwowałam właśnie modelki, które przychodziły na zabiegi, I one, mm, każda z jakby prosiła, żeby to było tylko takie delikatne. Ja bym tak nie chciała za dużo, tak troszeczkę. A potem mało mi, a potem jak właśnie ta delikatna opuchlizna się zaraz po zabiegu pojawiła i ona schodziła, mm, tak, niezadowolenie, bo przecież były takie fajne wcześniej, soczyste i, i, i jednak, znaczy no nie ma co ukrywać, no usta są takim symbolem dla kobiety bardzo takim um, wizualnie ważnym.
Mało mi, mało mi, chcę więcej. To tak niezadowolenie rosło. Dokładnie.
I o ile mówimy czasami tylko pewnie o drobnej jakiejś korekcie, to czasami naprawdę są jakieś poważniejsze defekty, prawda?
Tak, po wypadkach, czy nawet pacjentki po leczeniu ortodontycznym często przyzwyczają się do tego, że te usta po zdjęciu aparatu, w czasie noszenia aparatu są większe, po zdjęciu aparatu czegoś im brakuje.
Mhm.
Mają już ładny uśmiech i często te usta są taką właśnie fajną wisienką na torcie.
Mhm. Tak. A powiedz mi, czy ty pamiętasz może w swojej jakiejś historii, bo to już dziesięć lat jest, y, jeśli chodzi o twoją obecność, tak, w, w medycynie estetycznej, to już jest naprawdę szmat czasu.
Mhm, w medycynie estetycznej, tak.
Możesz się, możesz się naprawdę absolutnie pochwalić tym. Powiedz mi, Justynko, czy ty pamiętasz jakąś taką historię właśnie związaną z zabiegiem ust, który na przykład, nie wiem, wpłynęła mocno, znacząco na klientkę, że coś się takiego zadziało, że ona dostała, nie wiem, więcej pewności siebie i wróciła: pani doktor, Boże, życie mi się odmieniło.
Wiesz co, tak, dużo mam takich historii. Ja teraz kończę jeszcze studia podyplomowe i to jest właśnie temat mojej pracy. Jak modelowanie kształtu ust i te zabiegi w okolicy ust wpływają na samopoczucie, na poprawę pacjentek i w ogóle nie mam problemu z, z żeby pacjentki mi te ankiety wypełniały, bo nie umawiałyśmy się, trafiłaś idealnie.
O, o proszę. To nie umawiałyśmy się na to pytanie. <laughs> To wyszło, to trafiło idealnie.
Ja mówię, o ustach zawsze możemy pogadać, bo to jest taki top, top mój, dokładnie, po redukcji zmarszczek mimicznych.
O. Mhm.
No, jakby pracujemy z pacjentkami, żeby ta ich skóra, ta jakość skóry była fajna i pasująca do tych ładnych ust, do tego gładkiego czoła, żeby to, to była całość, żeby to było spójne, żeby to ze sobą wszystko pasowało.
Tak. Tak.
Ale y, pacjentki, no, zrobienie ust to jest po prostu dodanie bardzo dużej pewności siebie.
Mhm.
No, taka właśnie wisienka na torcie.
Tak. Potem od razu człowiek ma ochotę właśnie, czy nową pomadkę kupić, czy jakiś błyszczyk.
Tak, czy się nawet do siebie w lustrze uśmiechnąć częściej.
Tak, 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 tak.
No, to poprawia dzień i, i lepiej zaczynamy go.
A powiedz, um, powiedz może tym naszym drogim słuchaczom i słuchaczkom, pewnie bardziej słuchaczkom, a potem słuchaczom, <laughs> y, czy taki zabieg modelowania ust, czy korekty ust, um, to wykonuje się, to jest wszystko dzieje się na jednej wizycie, czy to na przykład powinno się robić stopniowo? Jak ty to widzisz u siebie właśnie w gabinecie?
To zależy od pacjenta. Zależy od pacjenta, od doświadczenia lekarza, od planu.
Mhm.
No są sytuacje, kiedy pacjentka przychodzi i mówi, mam teraz tylko ten tydzień na gojenie się.
Mhm.
Więc są sytuacje, że ja muszę się dostosować do tego.
Mhm.
Jeżeli mam taki, no nie mam czasu, mam taki woln-, wolną rękę i, i luźny czas i nie mamy deadline'u żadnego z tym efektem końcowym, My możemy popracować, popracować sobie najpierw nad tymi ustami, które są malutkie, wąskie i pacjentka chce mieć mimo wszystko je większe, ale naturalne, ładne. No więc no, robienie ust to jest proces.
Mhm.
Żeby one były po kilku latach fajne, żeby... Ja jestem też dobrym przykładem.
Mhm.
Ja tych zabiegów miałam na okolice ust kilka różnych i po mnie nie widać, że ja mam ileś zabiegów, ileś mililitrów i nadmuchane pontony, bo ja nie chcę tego.
Mhm. Tak.
Moje pacjentki tak nie wyglądają, mają tak nie wyglądać, mają być chodzącymi moimi wizytówkami.
Tak. Tak.
Więc jeśli mi ktoś pozwoli, to ja sobie je tak pokieruję, że to będzie fajny proces. Łączymy mezoterapię, łączymy wypełniacze, łączymy toksynę botulinową, nici rewitalizujące również, więc jakby wszystko, no usta to też jest część twarzy.
Mhm. Okej. Czyli są techniki łączone faktycznie przy, przy ustach, że to nie jest tylko jeden rodzaj.
Dokładnie tak. Przy ustach. I współpraca ze stomatologiem to jest też podstawowa, podstawowa część.
Mhm. O, widzisz, dlatego o tym się też mało mówi, wydaje mi się. A to faktycznie, no przecież to się zmienia, jak się u-, układ em, zębów, e, nam koryguje, czy też, nie wiem, modeluje, to tak samo podejrzewam potem coś z tymi ustami się dzieje.
Cały proces starzenia jest związany i z kośćmi, i z zębami, a dopiero później ze skórą tak naprawdę, czego pacjentki sobie nie, z czego sobie pacjentki nie zdają sprawy.
Mhm. Mhm.
I są sytuacje, że mamy pierwszorazową pacjentkę w gabinecie w dojrzałym już wieku i ona chce wisienkę na torcie, czyli usta. Więc no, to też jest kwestia naszej pracy w gabinecie, zbudowania tego zaufania, żeby pacjentka dała nam popracować nie tylko nad ustami, no bo co z tego, że te usta będą soczyste, jędrne, ale nie będą pasowały do całości twarzy.
A jaka jest twoja opinia o tych Russian lips, powiedz mi?
No umiem je zrobić, bo muszę być na bieżąco z trendami.
Tak.
Myślę, że nie ma czegoś takiego, znaczy można robić oczywiście kalkomanię i każda pacjentka może wyglądać tak samo. Są osoby, które oczekują takiego konkretnego efektu.
Mhm.
Ja lubię, jak mi pacjentka pokaże, jakich ona oczekuje ust, bo wiem jakby co ze sobą połączyć. Ale to są tylko nazwy, czy Russian Lips, czy Baby Doll Lips, czy Paris Lips.
Tak.
No tak naprawdę to jest chwyt marketingowy, ten trend, o którym zaczęłyśmy rozmowę.
Tak. Tak.
Ale no nie można, czy to będzie wyższa, niższa, bardziej okrągła buzia, czy to będzie elegancka kobieta, czy młoda dziewczyna. No, każdemu to musi pasować do budowy twarzy, całości ciała.
Cieszę się właśnie, że to mówisz, bo to dokładnie to nie o to chodzi, żeby mieć, to nie jest jak zakup nowej bluzki, zresztą nawet bluzkę też dobieramy do, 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 do właśnie do swojej sylwetki, czy dany kolor nam pasuje, to tak samo właśnie, właśnie.
Różnie ją można nosić też. No. Czy zmienisz dodatkami, więc to wszystko jest indywidualne bardzo.
I usta też sobie myślę, że przy drobnej twarzy nagle jak zrobimy po prostu duże takie właśnie usta, no to to będzie wyglądało groteskowo, wulgarnie wręcz, prawda?
Tak, i karykaturalnie, dokładnie.
A, a tak jak powiedziałaś, no gdzieś tam chodzą po mm, ulicy jakieś ofiary, ale Teraz tak myślę, y, że już jednak faktycznie na przestrzeni lat, po pierwsze Polka się zmienia w swoich gdzieś tam oczekiwaniach, mm, coraz bardziej świadomie jednak, prawda?
Świadomość rośnie pacjentów, dokładnie.
Tak, że jednak już n-, też nam się mniej te rzeczy podobają, bo kiedyś na pewno, tak jak właśnie powiedziałaś, dziesięć lat temu, piętnaście lat temu, w ogóle osoby, które korzystały z medycyny estetycznej z automatu chciały trochę pokazać ten swój prestiż jakby, że, bo, że dotarły, że już je na to, że je na to stać, że są odważne, że są otwarte, więc tak naprawdę pożądały takiego efektu, żeby było widać.
Że w ogóle dotarły do tego miejsca, tak. Że są otwarte na coś, tak. Żeby było widać, tak.
A dzisiaj, e, jest dokładnie odwrotnie, czyli, e, największe mistrzostwo osiąga się wówczas jako, e, lekarz, który wykonuje ten zabieg i zarówno pacjent jako świadomość, jeżeli nikt nie wie, o co chodzi, a coś jest po prostu właśnie ta świeżość, taka, em, no tak jakby chciało się powiedzieć, wiesz co, no ty się nic nie zmieniasz.
Nikt się nie zorientuje, a jest coś wow w tobie, tak. Ale nic się nie zmieniasz, nie starzejesz, tak, ale albo taki najlepszy chyba komplement, jak inna kobieta, koleżanka lub ktoś dawno niewidziany mówi, coś jest z tobą fajnego innego, a co, ale o co chodzi?
Tak, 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 to nie jest takie oczywiste, właśnie.
To nie jest takie oczywiste.
A ja jeszcze chciałam wrócić do tej historii właśnie, bo powiedziałaś, że, jak, że masz tą pracę dyplomową. E, czy jakaś ci się taka konkretna jakaś historia, nie wiem, przychodzi do głowy, e, która, która, którą się gdzieś klientka podzieliła, że, że faktycznie jejku, wow, to coś wywołało u niej takiego spektakularnego?
No tak na szybko mam pacjentkę, której kilkakrotnie robiłyśmy już te zabiegi na okolice ust. To też jest no jakby sztuka, żeby nie przesadzić, żeby nie dokładać, nie dokładać, nie, prze, nie przeciążyć tej okolicy, ale to był już nasz, nasz któryś zabieg i pacjentka wróciła do nas do kliniki i mówiła, że po którymś naszym zabiegu była na weselu, malowała ją makijażystka, która nie jest jej tu jakby lokalną, gdzieś na wyjeździe.
Tak, tak,
I pani mówi, Boże, ma pani tak piękne, naturalne swoje usta. I ona aż przyszła i mówi, wiecie co, no naprawdę taki komplement, więc to też rosną, rośniemy my wtedy też.
tak, tak, tak. To, to jest chyba właśnie dokładnie, to jest najlepszy, no bo no właśnie, jeżeli ten efekt jest dokładnie na taki, tak, taki osiągnięty, że się nikt nie potrafi zorientować i jeszcze mówi, że są przepiękne, e, to, to, to jest najlepsze.
Mogę chwalić się dalej?
Tak.
Mam pacjentkę, która jest w kontakcie z wieloma, wieloma gabinetami.
Mhm.
Zna się z wieloma lekarzami i to takimi top lekarzami, a wybrała ostatnio mnie i czekam na wizytę kontrolną. Już zdjęcia dostałam.
Mhm.
Jest mega, jest super, ale jakby sam, sam fakt też miałam stresa w czasie zabiegu, ale jakby samo to, że ona wybrała mój gabinet i mnie, wie, mówiąc wiem, po co, czego oczekuję, po co do ciebie przyjechałam, więc to też było super.
Mhm. Super, super. No to jest też dzięki temu, że ty faktycznie dzielisz się tą pracą, e, właśnie w social mediach, że to też na pewno według mnie was wyróżnia, bo wy to robicie lekko, bo tak jak ja sobie obserwuję, e, i porównuję, to To nie jest tylko właśnie fakt, że po pierwsze, no wiadomo, rozchodzi się poprzez rekomendacje, ale wy faktycznie te wszystkie narzędzia, które są w social mediach aktualne, czyli rolki i <laughs> wykorzystujecie i robicie je lekko.
Mhm. Jejku, wykorzystujemy, tak. Wygląda to lekko, bardzo się cieszę.
O, <laughs> no to wygląda to lekko.
Nie jest to strasznie czasochłonna praca.
Tak.
Jest to, no, zaczynając od zniecierpliwienia pacjentki, że trzeba jej nacykać tych fotek z każdej strony i przed i po, sorry, nie ten kąt, wyszło nieostre.
Tak. Tak.
E, argument dziewczyn w czasie zabiegów, będzie na mnie krzyczała pani doktor, sorry, musimy powtórzyć zdjęcia. Więc jakby, jakby wiemy, że to, co ten materiał, który zdobywamy, to jest ta podstawa, no i potem ubranie tego i no to jest nasza wspólna ciężka praca niestety.
Tak. No, ale efekty są, tak, efekty są, wygląda, że to jest lekko.
Efekty są. Tak. Bardzo się cieszę, taki ma być końcowy efekt.
A tak, tak, ale i też jest w ogóle przecudowne, bo udało ci się zaangażować twój zespół do tego. I to jest w ogóle spektakularne, no bo ja wiem, jakimi naprawdę oporami się spotykają lekarze w klinikach.
Tak. Ale ja sama mam taki, miałam taki opór.
Mhm.
Jezu, mam znowu coś gadać do tego telefonu, do kamery.
Mhm. Ale pewnie dlatego, że ty to przełamałaś, to też zespół zobaczył, że ty to robisz i dlatego właśnie.
Tak, nie oczekiwałam, że ktoś będzie to robił, a ja sobie będę siedziała czy klikała tylko, tylko jakby zaczęłam to ode mnie, dokładnie tak.
Tak. No i to jest idealna cecha lidera, bo to jest dokładnie o tym mówi takie świadome przywództwo, żeby być przykładem. Jeżeli chcesz, żeby zespół coś robił, czyli zachowywał się w określony sposób, on, to robić to z nimi.
Robić to z nimi. Mhm.
Po pierwsze dać ten początek, pokazać, że tak się to wykonuje, no i potem dopiero zespół tak naprawdę może iść za tym, bo, um, no bo on oczekuje właśnie przywództwa. No więc tyle o tych drogich naszych pięknych ustach, a jeszcze bym chciała zapytać cię o ostatnią rzecz, o preparaty właśnie.
Usta.
Czy yy, ty masz jakąś swoją, wiadomo, no nie możemy mówić niestety o nazwach, bo to już te, te takie niuanse, już nie wiadomo, co będzie można mówić, co nie <laughs> będzie można mówić, więc yy, pomimo tego, że nagrywamy w starym, <laughs> ale pewnie te materiały będą już, znaczy one już będą zawsze do odsłuchiwania, więc się już tutaj przezornie zabezpieczmy i już, żeby nie trzeba było, tak, tak, żeby nie trzeba było później e, uciekać z tymi nazwami.
Mhm. Tak, po nowym roku. Wypikamy wszystkie nazwy.
To tylko bym cię bardziej chciała zapytać, Justynko, o, o być może takie właściwości, które ty, nie wiem, oczekujesz od preparatów. Czy ty masz jakieś swoje właśnie ulubione? Czy to jest tak, że masz jakąś swoją gamę sprawdzoną i wiesz, że po nich super się po prostu te usta zawsze modeluje? Czy to jest tak, że do różnych ust bierzesz różne produkty?
Dokładnie tak. Nie ma, przez to, że to nie jest kalkomania, ja, ja mam tak naprawdę kilka, z sześć preparatów, które, jeśli chodzi o same w sobie wypełniacze, y, którymi balansuję, które dobieram, które miksuję.
Mhm. Mhm.
Y, no co innego zaproponujemy młodej dziewczynie, która świadomie mówi, chce mieć duże, pełne usta, co innego kobiecie, która jest no, już dojrzała, której nie wypada wyjść z wielkimi ustami, nie będzie to ona po prostu.
Więc co innego tu dobieram, co innego też stosujemy, jeśli chcemy te usta przebudować, odżywić, a dopiero i przygotować, i dopiero później wypełniać i modelować.
Okej.
Więc nie mam tu takiego recepty i przepisu, że ten preparat, ta firma i to jest ten jeden top, top, moja jakby no, tajemnica i, i to robi robotę. Tylko no myślę, że lata doświadczeń, próbowania, wkurzania się.
Lata doświadczeń, o słowo klucz.
Tak.
To jest lata doświadczeń i to też myślę, że jak tutaj pacjentki będą słuchać, właśnie odsłuchiwać tego podcastu, to na pewno warto zwrócić uwagę, jak będziecie wybierać właśnie lekarza, no bo podejrzewam, że nie każda z was przyjedzie do pani doktor, <laughs> aczkolwiek naprawdę droga dojazdowa jest bardzo, bardzo wygodna.
Ja zapraszam. <laughs>
To szukać lekarza, osoby, która naprawdę no, ma już to doświadczenie, no bo to jest jedna strona, to jest właśnie wiedza taka teoretyczna, którą można zdobyć podczas workshopów, podczas różnego rodzaju warsztatów, ale nic nie zastąpi no właśnie tej ilości wykonanych zabiegów, tych właśnie, no tej trudności, która może mieć miejsce.
Wyrobionej ręki po prostu.
I przecież tutaj Justynka wspomniała o tym, że inny preparat jest do wypełnienia, nawilżenia, ale tak samo inny do konturowania, bo przecież można rewitalizacji, więc fakt, żeby właśnie umieć poruszać się w tej pełnej gamie produktów, to to jest, myślę, właśnie no za to, tak, i za to też tak naprawdę w tym gabinecie się płaci, bo, bo to nie jest kwestia ampułki.
Tak, do rewitalizacji, do odbudowy. Mhm. Zdobyte doświadczenie.
O tym trzeba, ja będę zawsze, myślę, kiedy tylko będę mogła, będę to podkreślała, żeby mieć świadomość, że nigdy, nie wiem, mililitr żelu nie jest w stanie tak naprawdę sam osiągnąć tego efektu, bo ktoś po drugiej stronie musi wiedzieć, jak właśnie ten żel podać, jak go zaaplikować, który żel, w którym etapie.
Podać. Który nawet żel.
I to, to jest właśnie ta opłata, która, która jest wnoszona właśnie za taką usługę. Justynko, ja Ci bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek i za naprawdę dużą ilość tutaj informacji dotyczących ust, a drogich tutaj słuchaczy zaproszę do kolejnego odcinka i tym razem będziemy sobie rozmawiać o perfekcyjnym duecie.
Dziękuję również.